Gębą w inny sposób opowiedziana. Znaczy powiedziana na eh, wielu poziomach. No, a teraz sobie wyobraźcie, jak to trzeba być elastycznym, żeby się temu poddać. Bo to subtelne jest. To nie jak gorset tego, jak to się nazywają, tego egzoszkieleta. No bo taki gorset egzoszkieletowy, jak się odpowiednio oprogramuje, to można powiedzieć, że on może działać szybciej niż płynie reakcja z mózgu do stawu, a potem poprzez napięcie mięśni następuje ruch. Napięcie i rozluźnienie. A jak jeszcze sobie to przełożyć można przez odpowiednią amortyzację na stopach i ruch ciała, dwa fraktale na jednym fizycznym poziomie. Zabawa. Ale jak temu trzeba się poddać, to szaman na poziomie ciała pokazuje, a na poziomie umysłu to zupełnie inaczej wygląda. Człowiekowi coś mówi, jakoś to odczuwa, bo różne są czucia tego. Jeden będzie grał ze sobą. Ech, tak bym zrobił, ale przecież musiałbym się ruszyć, musiałbym podnieść zad, musiałbym podejść, pochylić się, wziąć, przenieść, wrócić. To jeszcze można było rozłożyć na pięć każde. O, krzyczałaś słuchaweczko. Następnym razem też krzycz. Albo jej ręki, żeby tego ruchu nie miała. Poprawiania włosów. Bo czasami szaman się w ciele zapomina.
I umysł tego nie rejestruje, szczególnie jak kilka innych aktywności przetwarza. W pewien sposób można powiedzieć. No bo nad tym ten procesor, a to to jest takie czucie, jakby wiatr wam na gałązkach tańczył. Byście się musiały, o, w ciele to to jest w ogóle nie do przedstawienia, bo nie ma takiej gibkości, żeby w jedną stronę ręka się w jedną stronę gięła, a druga w drugą. Oczywiście używając, używając dłoni, to nawet można łatwo pokazać. Jeszcze jakby ktoś widział, ale to w, w telefonie się niekoniecznie yy, pokaże. To jeszcze energia jest budowana cały czas. Szaman dość energetyczny jest. I siłą rzeczy. Takie tai chi. Ale z czasem ono fizyczne pod ręką szamana prawie się staje. I jego też można zobaczyć. Nawet na kamerze termowizyjnej już by było widać. Bo szaman nawet powietrze tutaj podgrzewa ze swojej dłoni, chociaż jest na zewnątrz. To jest na dziesiątym miejscu po przecinku temperatury, ale jest. Bo na tej energii fala się roznosi i termika też się jeszcze przenosi. Na małą odległość. Bo na masy tego powietrza są takie, że to chłodzą, a to są nano.